Hey babies, słuchajcie, dzisiaj mamy taki plan, że pójdziemy na solo randkę. Szczerze, chwilę temu spojrzałam na moje konto bankowe i stwierdziłam, że wydaję dużo za dużo pieniędzy na jedzenie i nie rozporządzam tymi pieniędzmi zbyt dobrze. Ale potem pisałam z moją przyjaciółką i pisałam z nią i wiecie, powiedziałam jej, że po prostu nie czuję się najlepiej z tym, że wydaję strasznie dużo pieniędzy ostatnio na jedzenie, że mogłabym wydawać na mądrzejsze rzeczy i na inwestycje i tak dalej. A ona mi napisała, że kurde, girl, masz jakby jedno życie i dobrze jest robić rzeczy, które ci cieszą i które faktycznie sprawiają ci przyjemność, bo ostatnio sprawia mi to największą przyjemność na świecie, wychodzenie i jedzenie po prostu w randomowych miejscach samemu. Dobrego jedzenia, którego nie muszę przygotowywać. Dawno nie byłam w sumie na takiej randce samej ze sobą, bo ostatnio byłam cały czas albo na wyjeździe z całą rodziną, albo zajmowałam się moim psem, bo ma okres taki, wiecie, dochodzenia do siebie po chorobie i nie spędzałam za bardzo czasu takiego ze sobą, gdzie mogłam się sobą zająć. Ja w ogóle od jakiegoś czasu mam takie założenie, teraz o tym trochę zapomniałam, ale mam takie założenie, że chciałabym wychodzić ze sobą na randkę raz w tygodniu. Tak samo jakbym wychodziła z kimś, jakbym była z kimś w związku, to tak samo chcę wychodzić sama ze sobą, bo związek ze sobą jest bardzo ważny i pielęgnowanie go, i robienie fun rzeczy, które sprawiają, że jesteś szczęśliwa i czujesz się dobrze. All the good stuff. Za parę godzin muszę wrócić, bo muszę jechać do weterynarza jeszcze z moją psiną dzisiaj, bo codziennie jeżdżę z nią na zastrzyki. Mam jeszcze trochę czasu dla siebie przed tym wyjazdem, więc jak lepiej go spożytkować niż na coś, co sprawi, że będę szczęśliwa. There's no better way. Ubieranie się ładnie sprawia, że czuję się bardzo dobrze. Więc nie jest mi w ogóle na to szkoda czasu. Znacie to powiedzenie, napełnij najpierw swoją szklankę. W sumie możecie nie znać, bo ono jest zagraniczne, ale fill your... Czy to jest w ogóle powiedzenie? Nieważne, chodzi o to po prostu, że nie możecie nalać do nikogo szklanki z pustej szklanki. Czy jak jesteście nieszczęśliwi, to nie możecie sprawić, że ktokolwiek inny będzie szczęśliwszy albo pomóc mu, bo wy jesteście sami nieszczęśliwi ze sobą. Dlatego ważne jest, żeby wypełniać najpierw swoją szklankę i potem pomagać ludziom. Je i zadbać o nie, jak już zadbać o siebie.
Zawsze walczę tak samo ze sobą, czy mam zakrywać moje wypryski, czy nie. Wiecie. Bo z jednej strony chciałabym mieć jednolitą cerę, jak wychodzę z domu, ale z drugiej strony, jak je zakrywam, to mam wrażenie, że wyglądają jeszcze gorzej. Powiedzcie mi, czy wy zakrywacie jakby swoje wypryski, czy po prostu dajecie im być i żyć. I oddychać na świetle dziennym. Spędzanie czasu samemu jest okej, możecie robić dosłownie to samo, co robicie ze znajomymi, gdy jesteście sami. Looking pretty, feeling pretty. Slay. Myślę, że jestem gotowa. Raczej usiądę w środku, więc może sobie wezmę jakieś coś do ubrania, jakby było zimno. Nie wiem. Czy ta bransoletka jest słodka, czy nie? Nie jestem w stanie ocenić. Jedziemy. W sumie nie mam pojęcia, co mogę narzucić na plecy. Może po prostu nie wezmę nic. Najwyżej usiądę na dworze. We are good. Ta restauracja jest tak overpriced. Ale it's okay, ja też jestem overpriced. It's okay. Życie jest about the experiences i about the food i about the love. I nic innego. I nie mówcie mi nawet w żaden inny sposób. To są moje główne trzy wartości. Jedzenie, miłość, spełnianie się i tyle. You know. And we live the happy life. Lord, when I get to heaven, please let me bring my man. Kocham solo dates. Nie wiem, czy to tylko ja, ale moim zdaniem są strasznie powerful. Jak widzisz jakąś dziewczynę siedzącą samą gdzieś, albo w ogóle kogoś i na przykład tylko siedzącego i czytającego sobie, albo siedzącego sobie i pijącego sobie kawę i obserwującego wszystkich dookoła. How cool is this? This is so cool. Dosłownie to tak daje main character energy, że ochotę podejść do tej osoby i być jak: hej, Nawet nie chcę myśleć o tym, jak nielegalne to jest, ale zawsze parkuję tylko, jak widzę dwa miejsca wolne, bo nie chcę nikogo, wiecie, robię to dla waszego bezpieczeństwa.
It was the rudest thing ever. Weszłam i dosłownie pani mi nie odpowiedziała, jak powiedziałam jej dzień dobry. A szła za mną i słyszała. That's rude, ale it's okay, not my problem. Why do I feel like everyone is fucking mean? Bro. It's okay. I'm not gonna be fucking mean. It's fine. Zastanawiam się, czy powinnam sobie wziąć, zrobić te lody, w sensie wziąć, wyglądają cool. Zobaczmy, jakie mają smaki. Nie działa. Okej, działa. Czuję się jak main character and it's the most important thing on earth. Today I slay. I slay every freaking day. Okej? Afirmacja. Afirmacja. Czuję, że potrzebuję spinki, bo moje włosy przyprawiają mnie o bycie insane, dosłownie. <gasps> Właśnie miałam kupić zapachy do auta i do domu. Ale to nie tutaj. Okej. <clears throat> Słuchajcie, pojedziemy do galerii kupić zapachy do mieszkania, do domu i do auta, bo potrzebuję. ASAP! I może pójdziemy gdzieś jeszcze usiąść, bo w sumie mam jeszcze trochę czasu, ja mam taki humor na posiedzenie. Czy ja mam tyle czasu w sumie? Tak, mam trochę czasu, mam godzinę. Dobra, nie. Nie, nie zdążę. Podjadę, tylko kupię trochę rzeczy do domu. I tyle. I pojedziemy potem do weterynarza, ale to już was nie zabiorę, bo to nie jest nic przyjemnego do oglądania, I promise. Wydaje mi się, że ten ktoś strasznie blisko mojego auta. No i na którą stronę mam wyjechać? Pytanie. Stresuje mnie, bo ja nie wiem nigdy, czy wyjadę dobrze, czy rozwalę coś. Nie no, żart, umiem jeździć, ale no wiecie, o co chodzi. Stresujące. To wszystko trochę jest.
Okay. I did it! Jak będziecie kiedyś kupować auto, to sprawdźcie to, czy klima działa, ok? Bo ja tego nie zrobiłam, teraz próbujemy ją naprawić od dawna, ale ona po prostu się nie naprawia. Ona po prostu jest, z dnia na dzień jest gorzej. Po prostu nie działa. It's fine. Za niedługo będzie znowu zimno. Powiem wam, że schodzę z antydepresantów od jakichś 5 dni i pierwszy dzień mam tak, że faktycznie już czuję się okej, że jestem w stanie robić rzeczy, że nie mam ochoty płakać 24 na dobę. Faktycznie jest dobrze. Jestem z siebie dumna, jest dobrze, robię to. I robię to dobrze. Mimo że personel był bardzo niemiły, to jedzenie było bardzo dobre i było warte każdego niemiłego personelu. I jestem tak happy, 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 happy. I najedzona, i taka jestem usatysfakcjonowana. Usatysfakcjonowana, tylko tak wiecie, usatysfakcjonowana jedzeniem. To jest inny level i bardzo dobry i I love it so much. It's so fucking sad, you know? Moja siostra pojechała na obóz and I'm going crazy. Pojechała dosłownie dzisiaj rano, ale I'm going crazy. Mogę powiedzieć, jaki jest mój cel na najbliższe 5 lat? Nie 5, może 3, 2. Chcę kupić dom. Raczej za granicą. Nie wiem, czy na 100%, ale raczej za granicą. Chcę domek z ogrodem. I z sauną. I z małym basenem. Takim, wiecie, zakrywanym, który się zmienia w oranżerię. Nie mogę się doczekać. Idę teraz na zakupy, już chyba nie wezmę was ze sobą. I'm sorry, że nie było filmu znowu przez jakiś czas. You know me, wiecie, że czasem po prostu wpadam w epizody i nie jestem po prostu totalnie do nagrywania. I it's fine, staram się po prostu nie być zła na siebie za to, ale zawsze staram się postować regularnie, zawsze staram się nagrywać raz w tygodniu. Czasem nie wychodzi, czasem po prostu nagrywam te filmy. Jezu, powiem wam, co się stało ostatnio. Siedziałam dosłownie, chciałam montować vlog z wyjazdu, bo wróciłam z 5 dni temu z wyjazdu, czy 6. I chciałam zacząć montować film z wyjazdu. I wiecie co? Nie mogłam. Miałam edytor, wrzucałam filmy i co 3 sekundy dosłownie miałam ochotę ryczeć. I po prostu to rzuciłam. Powiem jak to nie wyjdzie, to nigdy nie ujrzy światła dziennego, bo nie wyjdzie. Po prostu nie ma takiej opcji. Anyways, I love you so much. Dziękuję za to, że ze mną jesteście, mimo że nie jestem consistent. Postaram się być. Zawsze się staram, ale muszę postarać się bardziej.